Moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie, a dzisiaj porozmawiamy sobie o naszych nadchodzących premierach, o naszych także nowych premierach. Być może jeszcze o nich nie usłyszeliście. Mam nadzieję, że posłuchacie i dowiecie się, o czym są, jakie motywy poruszają i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić podczas oglądania tego filmiku i znajdziecie książkę w sam raz dla siebie. I zaczniemy sobie, moi drodzy, od Wizjonerki, która miała premierę 6 listopada. Jest to książka Karoliny Wilchowskiej. Naszą główną bohaterką jest Hazel, która była więziona przez krwiopijców. I słuchajcie, ona ma straszne problemy z różnymi czynnościami, takimi codziennymi, ma bardzo dużo takie właśnie takie stany lękowe, można powiedzieć, przed takim codziennym światem, takim rzeczywistym światem, przed codziennymi czynnościami. Mamy Kalena, wilkołaka, który od początku czuje coś do naszej Hazel, czuje takie, wiecie, przyciąganie i takie pragnienie wręcz bycia wokół tej kobiety. I słuchajcie, mamy tutaj też taką wręcz obsesję na punkcie Hazel. I słuchajcie, mamy tutaj wilkołaki, wampiry, lęk przed dotykiem, tak jak wcześniej wspomniałam, którym posiada główna bohaterka. Mamy też przeznaczenie, to jest też główny motyw oraz wiadomo, co jest mega fajne, uważam, w tym wszystkim, czyli zmiennokształtni. Jeżeli lubicie takie tematy, to myślę, że Wam się 100% spodoba. Mamy tutaj właśnie takie mega przyciąganie między dwójką bohaterów, między Hazel a Kalenem. Czujemy takie, wiecie, przyciąganie, taką obsesyjną wręcz trochę, takie obsesyjne uczucie. Myślę, że Wizjonerka to jest książka w szczególności dla fanów właśnie na przykład Pamiętników Wampirów albo Zmierzchu, czyli takich, wiecie, kultowego serialu i kultowych serii filmów. Oczywiście naszych bohaterów czeka seria niefortunnych <laughs> zdarzeń, różnych trudności, wyzwań. Mamy też tam motywy zemsty, który się przeplata. Jeżeli lubicie też motyw zakazanej miłości, to Wizjonerka jest dla Was, ponieważ też mamy tam taki motyw. 13 listopada, czyli dość niedawno, miała premierę Diabelsko dobra książka, czyli What the Hell Sandry Ewertowskiej. Od razu podkreślę, że jest to książka dla czytelników 18+, ponieważ jest to dark romantasy dla wszystkich fanek takich darków. Słuchajcie, to jest to. Uważam, że ta książka jest przepełniona czarnym, dobrym humorem. Aurum jest upadłą anielicą, która została zesłana do piekła i tam poznaje, słuchajcie, brutalnego i okrutnego demona, pana trzech krain.
Aurum zostaje wtrącona do tego piekła przez wszechmocnego Odina i żeby wrócić do domu, musi, słuchajcie, spełnić wolę ojca i jego polecenia. Natomiast te polecenia są ciężkie w zrozumieniu. Nasz pan trzech krain, czyli ten demon, dziwi się, że nie przewidział wcześniej tego, że Aurum właśnie do niego dotrze, do tego piekła, ponieważ jest on wszechmocny i zna przyszłość. No i nasza Anielica cierpi na prawdomówność tak zwaną, czyli wszystko mówi bez żadnych ogródek. I właśnie w ten sposób mówi bez ogródek, co sądzi o panu trzech krain. I jak możecie się domyślać, są to bardzo różne teksty, dość bezpośrednie. No i oczywiście między naszym panem a Anielicą wchodzą tutaj bardzo dziwne uczucia, pragnienia i tym sposobem podczas czytania What the Hell będziecie mieć tylko jedno w głowie, co do diabła. Dosłownie, co tu się dzieje? Jeśli chodzi o motywy, to mamy tutaj anioły i demony. Jest to dark romantasy, dodatkowo jeśli chodzi o jakieś ostrzeżenia, jakieś takie rzeczy, których nie powinny dotrzeć do młodych czytelników, to są to tortury piekielne. Jeśli macie ochotę na romans między upadłą anielicą a panem piekła, zapraszam Was serdecznie do przeczytania What the Hell. Dobra, dobra, a teraz przygotujcie, słuchajcie, kamerę, ponieważ 20 listopada nakładem naszego wydawnictwa ukaże się książka Miki Modrzyńskiej, czyli Światła, kamera, zbrodnia. Przygotujcie się na niezły rollercoaster emocji, ponieważ, słuchajcie, mamy tutaj thriller romantyczny i uwaga, uwaga, wkraczacie do świata celebrytów. Jeśli jesteście fankami fake datingu, to jest dla Was. Światła, kamera, zbrodnia to jest, słuchajcie, tytuł przeznaczony dla Was. Mamy głównego bohatera Niko, który ogólnie jest kelnerem. <laughs> Nie robi nic ciekawego w swoim życiu. Jego życie funkcjonuje tak jak każdego człowieka. Natomiast, słuchajcie, ma marzenia i pragnie rozpocząć karierę aktorską. No ale niestety Niko przekonuje się, że tak naprawdę ten talent, który posiada, nic nie znaczy bez znajomości. Rose, czyli nasza główna bohaterka, ona, słuchajcie, ma ojca gwiazdę. I w pewnym momencie niestety wychodzi na jaw jej romans ze starszym aktorem, żonatym, i można powiedzieć, że potrzebuje naprawy swojej reputacji, więc automatycznie zaczyna spotykać się z Niko, któremu to pomoże w rozwinięciu kariery, a jej poprawi wizerunek. Nasza Rose postanawia przystać na ten układ tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Niko zemści się razem z nią i pomoże jej w tej zemście na mężczyźnie, który złamał jej serce. Czy to brzmi jak skandal?
Być może. No i słuchajcie, ta cała ich, można powiedzieć, zabawa wręcz z tego spotykania przeradza się w coś bardziej niebezpiecznego, ponieważ odkrywają, że świat celebrytów jest pełen manipulacji i dodatkowo, słuchajcie, ta ich zabawa w fake dating przeradza się wręcz w strach o życie niewinnych osób. I w końcu nasza para, w szczególności Niko, odkrywa, że świat celebrytów jest przepełniony kłamstwami i manipulacją. Czy jesteście gotowi na grę? Bo już 27 listopada będzie premiera Phantom's Game Basi Feder. Jeśli wy, czytelnicy, jesteście gotowi na szok wymalowany na twarzy, ciarki na plecach i strach, to zdecydowanie Phantom's Game jest dla was. I słuchajcie, tutaj głównym motywem jest gra dla par. Brzmi spokojnie, tak? Brzmi spokojnie, ale wcale takie nie jest, ponieważ jest to rozgrywka, w której nasza główna bohaterka Hayley zaczyna obawiać się o własne życie i ma wrażenie, że traci zmysły. Nasza Hayley ma narzeczonego Soniego, z którym zna się bardzo, ale to bardzo dobrze. Niestety ich narzeczeństwo przeżywa w tym momencie kryzys. No i słuchajcie, w pewnym momencie nasza Hayley dostaje propozycję udziału w grze dla par, na którą się po wielu zastanowieniach decyduje. No i słuchajcie, nagrodą w tej grze są pieniądze, więc jest to ogromna, ale to ogromna szansa dla naszej Hayley. Jeżeli Hayley wygra tą rozgrywkę, czyli Phantom's Game, zdobędzie pieniądze i słuchajcie, te pieniądze są jej bardzo potrzebne, ponieważ musi opłacać mieszkanie i słuchajcie, pracuje na dwie zmiany, no i życie finansowe aktualnie jest ciężkie, a Sonny, czyli jej narzeczony, nie pomaga jej w tym wszystkim, więc stwierdza, że to jest idealny moment, żeby coś w końcu ze swoim życiem zrobić. W szczególności, że nasza Hayley ma taką przeszłość, że była bardzo rozrywkowa kiedyś i nie bała się adrenaliny ani właśnie tego ryzyka. Z początku zadania w grze nie są jakieś niebezpieczne i nie wywierają na Hayley zbyt dużego wrażenia, ale te wyzwania robią się coraz bardziej specyficzne, coraz bardziej skomplikowane i coraz bardziej niebezpieczne. Hayley szybko się dowiaduje, że tak naprawdę ta gra jest taką utkaną siecią bez wyjścia, jak labirynt, z którego nie można się wydostać. Dodatkowo do Hayley wraca jej przeszłość i mężczyzna z przeszłości, który nie wiadomo jakie ma zamiary. I uwierzcie mi, że gdy rozgrywka się rozpoczyna, przestaniecie ufać nawet samemu sobie. A nasza ostatnia premiera tego roku, czyli Freak, Naucz mnie oddychać od Katarzyny Wycisk, będzie miała premierę 4 grudnia. Rainer, czyli nasz główny bohater, ma wszystko. Pracę w straży pożarnej, kobietę, z którą chce spędzić resztę życia. Niestety pod wpływem nieszczęsnego wypadku to wszystko traci. Ma uszkodzenia ogromne w swoim organizmie.
I niestety w trakcie akcji mężczyzna zostaje ciężko ranny, trafia do szpitala z bardzo ciężkimi obrażeniami, właśnie jakimiś poparzeniami, a także uszkodzeniem płuc. I nasz główny bohater po przebudzeniu ze śpiączki farmakologicznej niestety, ale musi zmierzyć się z przeciwnościami losu i z aktualnym stanem rzeczy, z tym, że jego narzeczona od niego odeszła. Natalia, czyli piosenkarka, która kocha muzykę, i ich, słuchajcie, losy Rainera i Natalii się splatają. Nasza główna bohaterka, czyli właśnie Natalia, niestety, ale ma na swojej drodze, ma za sobą ciężką przeszłość, z którą do tej pory nie może się pogodzić. Mamy tutaj dwie skrzywdzone dusze, które jedyne czego potrzebują to miłości i wsparcia. I teraz pytanie, czy uda im się pokonać wszystkie przeciwności losu i wszystkie trudności. Słuchajcie, mamy tutaj strażaka i piosenkarkę. Jeżeli lubicie motyw strażaka w książkach, to ta książka jest dla Was. Ale jeżeli wolicie muzykę, to ta książka też jest dla Was. Uważam, że to jest mega super połączenie, mega mocne i <laughs> mega mocne. Lubicie takie motywy jak Found Family, albo na przykład właśnie lubicie strażaka w książkach, albo piosenkarkę, czy muzykę, czy walkę o siebie, to ta książka, to Freak jest właśnie przeznaczony dla Was. Bądźcie z nami na bieżąco, bo cały czas informujemy Was o wszystkim, o motywach i tak dalej. Odpowiadamy na Wasze pytania, więc słuchajcie, zerknijcie na nasze social media, czyli na Instagrama oraz TikToka i przekonajcie się sami. Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że któraś z tych naszych premier Wam się spodobała i słuchajcie, to jest koniec naszego wydawania książek w tym roku. Ale nie bójcie się, nie bójcie się, ponieważ na przyszły rok są przygotowane takie perełki. Spokojnie, nie macie się o co martwić. Wy sami nie będziecie w stanie uwierzyć, jakie genialne książki wydamy w przyszłym roku.